Pierwszy mecz reprezentacji Polski będzie to spotkanie z Portugalią. Szymański, Zieliński. Zobaczymy, jak zakończy się ta akcja biało-czerwonych. Zalewski głową próbował zgrywać, ale dotknął tej piłki czubkiem głowy i bez problemów opanował futbolówkę Costa. Na razie 0-0, ale wcale Polacy nie grają słabo. Gonçalo Ramos i pierwszy gol dla Portugalii. Szybka odpowiedź na próbę zaatakowania bramki Koszty. 29. minuta, Portugalia wychodzi na prowadzenie. Na tym mundialu mamy podobnych rywali jak w 2002 roku. Wtedy to były reprezentacje Stanów Zjednoczonych, Portugalii i Korei Południowej. Tym razem zamiast Stanów Zjednoczonych jest Kongo. Ale reszta rywali bez zmian, oby tylko wyniki były inne niż przed 24 laty. Inacio, João Cancelo, Fernandes, Jota. Muszą Polacy ruszyć do piłki, muszą także i lepiej kryć rywali. Szczęsny broni. Bednarek, dopada Vitinha, Mendes. Mendes tutaj z poświęceniem, Moder. Ale wciąż Portugalczycy przy piłce. Do przerwy 1-0, teraz 55. minuta, Ruben Dias. Inacio. Vitinha. Zagranie do Bernardo Silvy i dogranie do Ramosa, ale uderzenie zdobywcy pierwszego gola ponad poprzeczką. Vitinha. Mendes. Otavio. To Portugalczycy są stroną dominującą, ale prowadzą tylko jedną bramką. Jeśli Polacy się sprężą, wcale nie są bez szans. Bernardo Silva, Ramos, Otavio. Jeszcze próba uderzenia, ale na szczęście dla Szczęsnego ponad poprzeczką. Matty Cash od autu na wysokości pola karnego. Lewandowski, ale ta piłka zbyt wysoka. Mendes. Fernandes. Costa. Rozlegają się gwizdy kibiców z trybun. Fani portugalskiej ekipy nie mają co się martwić w tym momencie. Portugalia kontroluje przebieg spotkania, prowadzi 1-0, mimo że mogłaby już prowadzić spokojnie 3-0. Ale tutaj faul na polskim zawodniku i sędzia sprawdzi za chwilę na warze, czy będzie rzut karny. Czekamy na decyzję, czy to będzie jedenastka. Jeszcze trzyma nas w napięciu arbiter główny tego meczu.
68. minuta spotkania i jest wapno! Bereket Samuel dyktuje rzut karny. Wojciech Szczęsny przed trudnym zadaniem. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Szczęsny! Świetna interwencja Wojtka Szczęsnego. I teraz będą mieli Portugalczycy jeszcze okazję z rzutu rożnego, ale udało nam się utrzymać tę jednobramkową stratę. To już mogło być po meczu Fernandes, ale ponad poprzeczką. Szczęsny. Frankowski. Kiwior. Bednarek. Tradycyjnie Polacy powoli wymieniają podania na własnej połowie, kiedy przegrywają. Oczywiście kibicom to się nie podoba. Sebastian Szymański, Lewandowski, Cash. Rusza Cash prawą stroną boiska, jest wrzutka w pole karne i powalony Zieliński, a więc za chwilę będzie jedenastka. Tym razem dla reprezentacji Polski. Doskonała okazja. Za moment już Robert Lewandowski podejdzie, aby z 11 metra uderzyć na bramkę Koszty. Joao Cancelo odepchnął Zielińskiego. Teraz szansa na wyrównanie przed Robertem Lewandowskim. Lewandowski, pewne uderzenie! Nie odczytał intencji Roberta Koszta, a zatem Polacy wyrównują. I mimo że to Portugalia deklasowała nas podczas całego meczu, to przez ich niefrasobliwość w defensywie mają teraz remisowy wynik. Jeszcze Lewandowski próbował z rzutu wolnego w 87 minucie. A zatem Polska wywalczyła punkt w meczu z Portugalią i chociaż widać to po XG, zdecydowanie przeważali tutaj Portugalczycy, to ostatecznie udaje nam się zdobyć cenny punkt na otwarcie mundialu. Zostawcie suba, kciuka, komentarz i zapraszam na kolejne spotkania. Do usłyszenia.